Witaj, drogi duchu. Dziś przynoszę specjalną wiadomość, która głęboko dotknie twojej duszy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie podejmują decyzje, które wydają się tak bolesne? Jak mogą oddalać się od czegoś tak prawdziwego i głębokiego, jakby to było łatwe? Dziś anioły mówią, że ta osoba odrzuciła cię, jakby to było coś łatwego. Teraz zaczyna dostrzegać, że niemożliwe było cię zostawić i podążyć inną drogą. A co, jeśli wiedziałbyś, co się dzieje, gdy ktoś w końcu rozumie, co stracił? Zapraszam cię do pozostania z nami do końca tego wideo, ponieważ to, co teraz ci przekażę, zmieni sposób, w jaki postrzegasz życie, wybory i relacje. To, co zaraz usłyszysz, może być kluczem do twojego własnego przebudzenia. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, proszę zostaw łapkę w górę i włącz dzwoneczek. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć do większej liczby osób i przekazać więcej codziennych błogosławieństw. Razem możemy dzielić się światłem i mądrością. To, czego ta osoba nie dostrzegła w tym momencie, to ogrom tej więzi, która między wami istniała. Często błędne decyzje są podejmowane w chwili słabości lub zamieszania, bez zastanowienia się nad konsekwencjami. A teraz, gdy czas mija, zaczyna pojawiać się świadomość, że rozstanie nie było takie proste. To, co zostało utracone, teraz jest ciężarem w sercu, pustką, która tylko narasta z oddaleniem. Kiedy ktoś, kogo kochasz, się oddala, jest to tak, jakbyś tracił część samego siebie. Ale wiedz, drogi duchu, że ból rozstania nie definiuje tego, kim jesteś. Lekcje, które wyciągnąłeś z tej sytuacji, są bezcenne i uczynią cię silniejszym. Może teraz tego nie dostrzegasz, ale to, co wygląda na koniec, w rzeczywistości jest tylko nowym początkiem. Wyobraź sobie teraz, co się dzieje, gdy ktoś w końcu zdaje sobie sprawę z tego, co stracił. Rezygnacja zamienia się w żal. Prawda zaczyna się objawiać, a ta osoba dostrzega, że decyzja o oddaleniu się była błędem. I choć to przebudzenie przychodzi za późno, niesie ono ze sobą głęboką wiadomość. Nie jesteś do zastąpienia. Wniosłeś coś unikalnego i niezastąpionego do życia tej osoby, a ta prawda odbija się w jej sercu, choć czas mija. Jeśli przyjmujesz tę wiadomość z otwartym sercem, napisz w komentarzach: akceptuję tę wiadomość od aniołów.
W ten sposób wspólnie wzmocnimy energię tej wiadomości, pozwalając dotrzeć do wszystkich, którzy potrzebują uzdrowienia i pokoju. Jest rzeczą naturalną, że po rozstaniu osoba stara się zastąpić to, co straciła, próbując znaleźć coś, co miałoby tę samą wartość. Ale niezależnie od tego, jak bardzo się stara, to, co miałeś z tobą, nie może być powtórzone. Każde doświadczenie, każda chwila jest unikalna i zostawia ślad w sercu. Kiedy odeszłeś, pustka była odczuwalna w sposób intensywny, a ta pustka wypełniała się tylko pragnieniem odnalezienia czegoś podobnego do tego, co zostało utracone. Ale rzeczywistość jest jasna. Nikt nie może cię zastąpić. Teraz zobacz, co się dzieje, gdy ta druga osoba zaczyna dostrzegać wpływ, jaki miała twoja nieobecność. Nie jest łatwo zmierzyć się z poczuciem winy, bólem i samotnością. Niemniej jednak, to przebudzenie jest kluczowe dla procesu wzrostu. Ta osoba zaczyna dostrzegać z pełną jasnością, że prawdziwe połączenie nigdy nie powinno było zostać zignorowane. To, co zostało utracone, nie jest czymś, co można łatwo znaleźć w innym miejscu. Strata jest bolesna, ale niesie ze sobą szansę na refleksję, transformację i naukę. A ty, drogi duchu, wiesz, że prawdziwe uzdrowienie przychodzi, gdy rozumiemy naszą wartość, kiedy akceptujemy to, kim jesteśmy i zdajemy sobie sprawę z tego, że osoby, które odchodzą z naszego życia, pozostawiają niezastąpiony ślad. Każda relacja ma swoją wewnętrzną wartość i dopiero gdy rozważymy to, możemy rosnąć i ewoluować, ucząc się z każdego doświadczenia, które przeżywamy. Nie zapomnij, proszę, aby zasubskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę i włączyć dzwoneczek. Prosta akcja, która pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób i podzielić się światłem, mądrością i duchowym pocieszeniem z tymi, którzy najbardziej tego potrzebują. Kiedy żal się pojawia, ból jest wielki, ale ten ból jest także okazją do uzdrowienia. Czasami musimy coś stracić, aby to docenić. Czasami to nieobecność uczy nas prawdziwego znaczenia miłości, prawdziwego znaczenia głębokiej więzi. Proces nauki i duchowego dojrzewania wymaga, aby w pewnych momentach doszło do straty, która tak naprawdę jest szansą na autoodkrycie i zrozumienie prawdziwej wartości każdego człowieka. Nie obwiniaj się za wybory innych, drogi duchu. Jesteś godny miłości, szacunku i pokoju. Często ludzie działają pod wpływem impulsu, a dopiero z czasem zaczynają dostrzegać konsekwencje. Ale ważne jest, byś nie zatrzymywał się na tym, czego nie możesz zmienić. Zamiast tego skoncentruj się na tym, co możesz kontrolować, na swoim własnym wzroście i ewolucji. Miłość, którą ofiarowujesz, nie może być porównana do pustki, która pojawia się, gdy nie jest doceniana. Ale twoja dusza wie, co jest słuszne i co jest prawdziwe. I pamiętaj, duchu światła, że często prawdziwe pojednanie zaczyna się w naszym sercu, kiedy potrafimy wybaczyć, uwolnić się i pójść naprzód. Ta droga przebaczenia, zarówno dla innych, jak i dla siebie, jest jedną z najpotężniejszych, jakie możesz przejść. Wykonując ten krok, otwierasz przestrzeń dla większej miłości, światła i pozytywnej energii w Twoim życiu. Przebaczenie nie jest tylko dla innych, jest przede wszystkim dla Ciebie. A kiedy ta druga osoba w końcu zaczyna odczuwać brak tej więzi, ból tego, co straciła, to właśnie w tym momencie dostrzegasz całą wartość, jaką miałeś. Niemożliwe nie było to, że cię straciła. Niemożliwe jest zrozumienie, że miłość, jaką dałeś, nie może być zastąpiona. Jeśli czujesz, że ta wiadomość głęboko rezonuje z twoją duszą, napisz w komentarzach anioły uzdrowienia i razem wzmocnijmy pozytywną energię tej wiadomości. A teraz, drogi duchu, spoglądając w przyszłość, pamiętaj, że twoja podróż dopiero się zaczyna. Życie ma jeszcze wiele do zaoferowania, a wszechświat działa na twoją korzyść. Jesteś istotą światła, a twoja energia jest w stanie odmienić świat wokół ciebie. Niech anioły błogosławią cię miłością, pokojem i światłem, teraz i zawsze. Amen.